Dzień dobry, nazywam się Szymon Kopko, jestem magistrem fizjoterapii, certyfikowanym terapeutą metody manipulacji powięzi oraz asystentem na Zakładzie Anatomii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. W ostatnim czasie znaleźliśmy się w dość nietypowej sytuacji. Musimy spędzać czas w większości w domu, ograniczać swoją aktywność i co może prowadzić do wystąpienia pewnych dolegliwości bólowych. Najczęściej występujące dolegliwości bólowe, z którymi możemy się spotkać, są to bóle dolnego odcinka kręgosłupa. I tu mogę Państwa uspokoić, nie zawsze jest to ból wynikający z ucisku na korzeń nerwowy, wynikający z jakiejś tam przepukliny, czy ze zmian zwyrodnieniowych w stawach międzywyrostkowych. Często, i to w dużej części, jest to ból mięśniowo-powięziowy, czyli ból wynikający z zaburzenia elastyczności tkanki powięziowej, tkanki otaczającej mięśnie. Warto tu wspomnieć, czym właściwie jest ta tkanka powięziowa. Jest to taki wewnętrzny szkielet naszego organizmu, który scala zespoły mięśniowe, który scala jakby pracę właśnie tych zespołów mięśniowych, o których wcześniej wspominałem. Z tym, że ta tkanka jest bardzo podatna właśnie na takie czynniki jak brak ruchu, ponieważ w tej tkance powięziowej ona powinna zachowana być pewna elastyczność, pewien ślizg. No i zaburzenie tego ślizgu może nam powodować pobudzenie receptorów, które znajdują się w tej tkance powięziowej, a te receptory są głównie odpowiedzialne za występowanie dolegliwości bólowych. Tak też możemy odczuwać ból, który nas będzie jak uczucie pasa, który otacza nam dolny odcinek kręgosłupa, ból w pośladku, ból promieniujący do kończyny dolnej. I tu chciałbym Państwa po raz kolejny uspokoić, że możemy sobie z tym jakoś poradzić. I teraz w dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, zaprezentować aplikację na telefon, którą przygotowaliśmy. Przygotowaliśmy ją trochę wcześniej do celów komercyjnych, aczkolwiek w zaistniałej sytuacji przekazujemy ją Państwu w 100% za darmo. Będą mogli Państwo sobie ją ściągnąć z linku, który będzie gdzieś tutaj pewnie poniżej w filmie. Już jest ona bardzo prosta w obsłudze. Nazywa się Self Therapy. W ten sposób mamy wyszczególnione poszczególne segmenty ciała i dzisiaj jakby skupimy się nad dolnym odcinkiem kręgosłupa. Wciskając ten kafelek, widzimy całą listę punktów. On ich jest, tak można wydawać się z pozoru, dużo, aczkolwiek dlatego, że powinniśmy pracować nad nim zarówno na lewą i prawą stronę. Obie strony powinniśmy sobie opracowywać. Opracowywać to mam na myśli przy użyciu pewnych wałków, piłeczek, piłki większych, mniejszych piłek, nie wiem, nawet butelki z naszym ulubionym gazowanym napojem. Jesteśmy w stanie sobie, czy wałkiem do ciasta. Między innymi to może być to taka piłka, która akurat występuje w tej aplikacji, ale nie musi być to ona. Mogą to być inne tego typu, tego rodzaju piłki o tej średnicy. Może to być mniejsza piłeczka. To jest akurat piłka ze sklepu zoologicznego.
Jakieś różnego rodzaju wałki do masowania z różnymi wypustkami, różnej twardości. To zależy do Państwa już dyspozycji, do Państwa tego, co Państwo posiadają i czym Państwo dysponują. Zaprezentowane w tej aplikacji, w tym materiale sposoby radzenia sobie z tymi dolegliwościami bólowymi są tylko przykładem. Jakby też chciałbym zauważyć, że tak jak wcześniej powiedziałem, często jest tak, że jest to ból właśnie mięśniowo-powięziowy, ale czasami dzieje się tak, że jest to ból typowo korzeniowy, więc czasami są to objawy typowo neurologiczne w postaci jakiejś drętwienia, osłabienia siły mięśniowej, więc wtedy już musimy jakby udać się do specjalisty, ale proszę mi wierzyć, że bardzo często zdarza się tak, że jesteśmy sobie w stanie sobie z tym poradzić. I na tej aplikacji widzimy, o, coś mi tutaj. Wciskamy poszczególne albo włączamy sobie hop, protokół. Widzimy lokalizację danego punktu. Wciskamy przycisk dalej. Widzimy pozycję, w której należy umieścić. Tu akurat w tym momencie na tym zdjęciu jest pokazana ta piłka, ale można użyć jakiejkolwiek innej, można użyć wałka do rolowania, można użyć, tak jak wcześniej wspominałem, nie wiem, butelki napoju gazowanego. Więc to chodzi o to, żeby było coś twardego, czy coś, o czym byśmy w stanie mogli zaprzeć się i po prostu wymasować określony obszar. Aplikacji hop, wciskamy, pokazuje nam czas, w którym powinniśmy. Dlaczego ten czas jest dość istotny? No ta minuta to jest takie minimum, w którym należałoby popracować w danym punkcie. Po 30 sekundach będzie też komenda, żebyśmy zmienili sobie kierunek ruchu. Szukamy, nie bójmy się tego, że w momencie, w którym znajdziemy taki punkt, odczujemy jakąś dolegliwość bólowe, odczujemy jakiś napięty mięsień, odczujemy, że nie uciekajmy z tego, postarajmy, wiadomo, na tyle, ile jesteśmy w stanie wytrzymać, zostać w tym miejscu i starać się delikatnie, delikatnie to rozluźnić. Jak często można to wykonywać? Nawet codziennie można sobie, jeżeli pracujemy dość delikatnie, można to wykonywać codziennie, 2 razy dziennie, nawet jeżeli sobie zachęcam do tego. Oprócz tego oczywiście samego rolowania, które dzisiaj zaprezentujemy, jeżeli będą Państwo mieli ochotę, możemy zaprezentować szereg ćwiczeń, którymi sobie w jakiś sposób można sobie też radzić, w jaki sposób można zachować ruchomość tego odcinka lędźwiowego kręgosłupa, ale nie tylko lędźwiowego, bo też i inne segmenty też mogą nam tutaj doskwierać, jak odcinek piersiowy czy też szyjny. No i widzimy, przechodząc sobie, wracając do tej samej aplikacji, mamy kolejny punkt, kolejne i tak dalej, i tak dalej. Przechodzić można sobie segment po segmencie, I jeszcze raz właśnie, no nie jest to najprzyjemniejsze, może wiązać się to z pewnymi dolegliwościami bólowymi. Nawet czasami możemy odczuć przy uciskaniu takiego punktu, masowaniu właściwie takiego punktu dolegliwości bólowe, które nam doskwierają. No i to też świadczy o tym, że powinniśmy zostać w tym obszarze. Mam nadzieję, że zaprezentowany w tym filmie materiał okaże się pomocny w radzeniu sobie z dolegliwościami bólowymi kręgosłupa w sytuacji, w której się aktualnie znajdujemy. Życzę Państwu dużo zdrowia i dziękuję za uwagę.